Z miasta Beatlesów wita Państwa serdecznie Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną ten mecz komentować będzie...
Włodzimierz Szaranowicz.
No wiele o nim słyszeliśmy, wiele się mówiło. Dzisiaj zobaczymy go w akcji.
Razem z kibicami z niecierpliwością czekam na jego występ. Już nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka. Na murawie zmierzą się dwie rywalizujące drużyny, więc z pewnością czekają nas niezwykłe emocje.
Sahin. Agger. No już blisko pole karne. Uderzenie w stronę bramki. Piłka w siatce. Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Lescott. Aguero. A teraz przy piłce Kompany. Teraz Touré. Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję. Robert Lewandowski. Gerrard. Może zagrać na prawą stronę. Ma do kogo. I uderzenie głową. I mamy gola, proszę Państwa. Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie.
Wyskoczył do tej piłki, śledząc ją wcześniej i bardzo precyzyjnie skierował do bramki. Oszukał obrońcę.
Dobre rozegranie. Dobrze, ładnie odebrał. Sahin. Agger. A teraz Gerrard. Agger. Martin Škrtel. Sahin. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. Lewandowski. Suarez. Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie, ależ jest wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację. Na ławce trenerskiej nowy sternik w tym klubie. Zobaczymy, jak sobie dzisiaj poradzi w nowym otoczeniu.
No ma szczęście, że nie gra od razu o wielką stawkę, a tylko mecz towarzyski.
Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata. Glenn Johnson. Wspaniale przechwycił. Jest szansa na kontratak. Podał ją. To musi być gol! Jest szansa. Aj, jaka bramka! Jest nie do powstrzymania. Właśnie ustrzelił hat-tricka. Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Mekong. Aguero. No, wszyscy są ciekawi dzisiejszego występu tego gracza.
Można od niego oczekiwać wielu wspaniałych akcji pozwalających kolegom skutecznie rozgrywać piłkę.
Lewandowski. Suarez. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Może być groźnie. Mocne uderzenie głową. Czy jest okazja? A jednak słupek! Ależ podanie. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Jose Enrique. Ager. Jose Enrique. Odegrał ponownie piłkę. Ager. No zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Robert Lewandowski. Ładnie wymieniają podania. Ager. Martin Skrtel. Ager. Jose Enrique. Lewandowski. Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół. Jest trzy do zera. W pierwszej połowie zasłużone prowadzenie i wręcz dominacja na boisku.
Mówiąc krótko, widać tutaj różnicę klasy.
Aguero. Milner. Skutecznie dograł do kolegi. Glenn Johnson. Johnson. Ager. Sahin. Ale są doskonale zgrani i bajeczni technicznie.
Ager. No, udało się przejąć. Och, ładnie to zrobił. Strata w ataku. Czy to wykorzysta? Suarez. Huntelaar. Ma do kogo zagrać. Czy utrzyma się przy piłce? Czy to szansa? Grają do końca. Atakują. Tym razem nie udało się powiększyć przewagi.
Świetnie sforsował obronę przeciwnika. Sam strzał nie był już tak dobry.
No, będzie zmiana. A szkoda, nie udało się. Suarez. Nieudana obrona. Czy to wykorzysta? Pole karne. Obrońca przejmuje przytomnie. Lewandowski. No i przejęli w ostatniej chwili. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Po przejęciu jest szansa na szyb. Taka okazja, czy się uda? Udało się odebrać piłkę. Będzie strzelał? Broni. Piłka wychodzi w pole.
On jest dziś nie do pokonania.
Suarez. No, udało mu się. Ależ się przedarł, no. Uderzenie. Jak on tego nie trafił, Włodek.
Ale z drugiej strony, jak kapitalnie zachował się bramkarz.
No i zobaczymy, jak rozegrają ten stały fragment gry. Rzut rożny. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Aguero. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Touré. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Suarez. Silva.
Gerrard z łatwością przecina to podanie.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Czy wykorzystają... Dobrze, bieg... Dobra okazja. Włodek, zgodzisz się, to jest debiut marzeń.
Tak, bramka na dodatek widać, że trener jest z niego zadowolony.
Spójrzmy na powtórkę tej bramki, która nie daje już szans rywalom.
Musiałoby się stać coś niesamowitego, aby mogli zremisować w tym meczu. Pięknie wycelował, nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Martin Škrtel. Robert Lewandowski. Ładne podanie. Clichy. W ostatniej chwili przejęli.
I kolejne celne podanie. Wyśmienicie dzisiaj dyryguje grą. Posyła w pole. Dobra główka. No, próbują, choć się nie udaje, powiększyć przewagę. Podwójna zmiana. Rezerwowi wchodzą do gry. A teraz Kompany. Silva. Huntelaar. Silva. I jeszcze jedno celne podanie w jego wykonaniu. Dzisiaj jest w znakomitej formie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Dograł w pole karne. Uderzenie głową. Bramkarz Liverpoolu wznowi grę. Sahin. Agger. Sahin. Agger. Koniec spotkania. Jak mawia klasyk, prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym nie jak zaczynają, ale jak kończą.
To będziemy musieli poczekać do końca sezonu, chociaż zapowiada się nieźle.